Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z Five Nights at Candy's 3. Lecimy dzisiaj noc trzecią. Z tego co wiem, minigierki są trzy. O, nasz pokój się zwiększa. Okej, Toybox, co ja chciałem powiedzieć? Pudełko na zabawki. Chyba mam złe wieści. Myślę, że Cat rozgląda się, myszkuje dzisiaj. Dzisiejszej nocy. Musisz być teraz ekstremalnie... Ja przepraszam, jeśli się zacinam, ale tłumaczenie to nie jest mój najlepszy skill. Musisz być teraz ekstremalnie uważna. Monster Cat jest bardzo sneaky. Jak to się mówi po polsku? Jest bardzo podstępny. Widzisz? Prawdopodobnie będzie chciał zajść od tyłu. Sprawdzaj każdy koniec swojego łóżka tak często, jak tylko możesz. Może się pojawić albo bardzo z lewej, albo bardzo z prawej strony. Trik z latarką myślę, że też na niego zadziała. Więc pamiętaj, żeby postarać się dzisiaj jeszcze bardziej. Okej, wróćmy do naszego Deepscape'u. 3-0, czy to jest jakiś czas? Kiedy Shadow Cat jest tutaj, twój czas... A, kiedy Shadow Cat jest w tym, jak to się nazywa? W Deepscape'ie, to wtedy mamy licznik czasu. Więc nie trać czasu. Bo wtedy mnie znajdzie. Okej. Rozumiem. Czyli czas mi spada w momencie, w którym jestem poza ścieżką. Jedyna ścieżka nie zawsze jest odpowiednią ścieżką. Czyli generalnie gdzieś chcemy się dostać, nie widzę rata, ale mogę go zawsze zauważyć. Ja wiem, że tutaj w tym Deepscape'ie są poukrywane różne rzeczy, tak hardo. Okej, omijamy go.
Jest dalsza ścieżka. O, już wiem, pominąłem zabawkę w poprzedniej nocy. Nie znalazłem jej. O, to ty. Nie będzie ci przeszkadzać. Nie przeszkadza mi, jeżeli nie pamiętasz mnie. Bawiliśmy się wtedy, kiedy byłaś bardzo, bardzo mała. Byłem, a raczej w sumie kaczka to byłam jedną z twoich pierwszych zabawek. To było naprawdę strasznie dawno temu. Prawdopodobnie już nic nie znaczę. Powinnaś iść dalej w swoim życiu. Jeśli masz coś do powiedzenia, powiedz to teraz. Okej. Pytanie, czy mogę coś jeszcze tutaj znaleźć? Mam 3 minuty. Prawie w niego wlazłem. Co oznacza, że... Już myślałem, że będzie drugi. Co oznacza, że coś muszę tu znaleźć. O, gazeta. Gazety też żadnej nie znalazłem poprzedniej nocy, czyli może być źle. Tak, chcę przeczytać, zdecydowanie. Teatr Rata i Kata to perfekcyjne miejsce zabawy dla dzieci w każdym wieku. Mamy show... Mamy... Dlaczego to jest tak dziwnie napisane? Mamy show każdego dnia w tygodniu. Przedstawienia. A czy jeżeli pójdę tutaj na dół, czy dokądś dotrę? Jasna cholera. W ogóle go nie widziałem. Nie, dotarłem do końca. O Jezu, jak nie jestem na ścieżce. On się odwrócił, nie wiem, czy widzieliście. Tak, chcę wrócić do Dreamscape'u, ale chcę jeszcze pójść jakąś inną ścieżką, bo może niewystarczająco. I czas się resetuje, to świetnie. Chcę poeksplorować, może znajdę jeszcze tą jedną grę arcade, ale to, że on się zaczął za mną skradać. Mega creepy.
Gdzie tu może coś być? No i nie ma nic. Idzie przy samej krawędzi mapy. To jest stresujące. Tu jest ścieżka i on jest tuż obok niej. Jesus Maria. Wiecie co? Chrzanię to, wracam się. Jak się czegoś dowiem, to najwyżej przejdę grę jeszcze raz, żeby zdobyć to dobre zakończenie. I tak spaprałem już prawdopodobnie dwie minigry, jak nie więcej, więc... O nie. Przepraszam, nie chciałem zawracać ci głowy. Przez przypadek myślałem, że nie masz mi już nic do powiedzenia. Proszę, daj się pominąć w miarę szybko. Jestem upośledzony. Okej, go to sleep. Jest, nareszcie. Noc trzecia. Rozgrzewamy paluszki. I staramy się nie umrzeć. Dobra, pierwsze co robię, to puszczam kasetę od razu. Nie jestem pewny, gdzie Monster Cat się w tej grze pojawia, bo oprócz tego, że jest i pi razy drzwi wiem, że pojawia się gdzieś tu i gdzieś tu chyba, to nie wiem o nim nic. Okej. Chyba słyszałem jakiś dźwięk, kiedy się tu pojawiał, ale mogłem się przesłyszeć. Okej. Dobra, przewijaj taśmę.
Okej, słychać coś faktycznie. Tylko nie wiem, jak blisko on jest od wyjścia, kiedy wydaje ten dźwięk. Nie wiem, jak bardzo zagłusza go muzyka. Myślę, że latając od boku do boku będę w miarę bezpieczny. Nie powinno mi się nic dziać. Tym bardziej, że nie jest on jakiś szczególnie w tej nocy przynajmniej. Fuck. Dobrze, że rozgryzłem tą mechanikę, bo mógłbym skończyć źle. Mogłoby mi iść dużo gorzej niż idzie w tym momencie. Słyszałem go. Teraz już absolutnie nie jestem pewny, czy słyszę jakieś dźwięki, czy nie. O, zdekoncentrował mnie. Nie wiem, czy Monster Cat w trakcie tego, kiedy Rat jest w pokoju, w ogóle działa. Mam nadzieję, że nie. Bo jeśli działa, mogę być delikatnie w złym położeniu. Okej. Może. Wylaz. Okej, chyba to był dźwięk Cat. Nie, ja... Teraz jest tyle dźwięków, że już nie wiem, co jest dźwiękiem, kiedy Cat wychodzi. O, się ukrył skubaniec. Nie zauważyłem go prawie. Tylko usłyszałem ten dźwięk, który wydaje, jak się na pewno na niego świeci. Powinienem może siedzieć cicho i się skupić na grze. Okej, czyli coś tuż przed swoim wyjściem wydaje. Okej. Tylko boję się, jak szybki on będzie w późniejszych nocach. Okej, zdążyłem go jeszcze wygonić.
Okej, chyba jeszcze było w normie. Fucking hell. Wiem, że to może nie być w sumie zbyt interesujący gameplay do oglądania. W sumie każdy gameplay tak wygląda z FNAFa. Po prostu wlazł do pokoju, po prostu grasz według jakiejś strategii i starasz się przeżyć. To jest chamskie z tym katem. Na szczęście on się pojawia chyba. Wywalaj i jeszcze cat. Fuck, on był całkiem blisko. No taśmę to już mogłem w sumie zacząć przewijać. Nie wiem, kogo priorytet. Nie zaglądaj pod łóżko bez powodu. Jasna cholera. Jest mega creepy. Ale kotek był blisko. Okej, jednak był tam. Ale wydaje mi się, że nie będzie aż tak ciężko go unikać. Może się też zdarzyć tak, że możemy mieć totalnie przesrane w późniejszych nocach przez niego. No i wlazić mi do pokoju. Jednak nie. Tu jest, w sumie nie wiem, chyba z prawej strony jest go łatwiej zauważyć. Bo najeżdżam na niego myszką tak czy owak. Tutaj czasami się ukryje za tym miśkiem. Dobra, przynajmniej taśma się nie zatnie, jak będzie tu siedział w środku pokoju. Jest piąta. Nie powinno być problemu. Jest, dobra, po prostu spójrzmy w łóżko. Wylaz, słyszałem dźwięk.
Najpierw odgoni... Nie, ja nie wiem, kogo priorytetyzować. To jest chyba w tym wszystkim najgorsze. Niewiedza. Jasna cholera. Wywalaj. Puszczamy melodyjkę naszą, wspaniałą. I mamy nadzieję, że dotrwamy do końca nocy już, bez problemu. Słabo byłoby się wyłożyć o takiej porze. Zawsze jest słabo wyłożyć się o 5:00, bo to już jest końca... Nie. Przegrana na ostatniej prostej to jest najgorsze uczucie, jakiego można doświadczyć w życiu. Przysięgam. No dobra, może trochę przesadzam, ale jest jednym z gorszych. Dobra. Jest git. Jeszcze 3 noce, o ile dobrze liczę. O ile nie ma siódmej. Dobra, idziemy do góry. I co tym razem znajdę? Znowu Red? Hej, to mój mały kumpel. Jak zwykle przedwcześnie przyszedł na show. Chcesz jeszcze raz zagrać w chowanego? A jak dam no? Nie bądź smutny, dlatego że wygrałem ostatni raz. Powiedz, jeśli zmienisz zdanie. Udało mi się już pobić wszystkie moje najwyższe wyniki, rekordy na wszystkich grach. Nie żeby te skille jakkolwiek kiedykolwiek mi się przydały. Ciekawe, czy kiedyś będą ci płacić za to, że grasz w gry. Być może. Spotkałem kukiełkarza. Nie wiem, jak to powiedzieć. Nie wiem do końca, co to znaczy. Znaczy, pirat z drzwi rozumiem, ale nie znam z polskiego odpowiednika. Teraz jest moim przyjacielem. Zrobiłem nawet dla niego, narysowałem nawet dla niego rysunek. Naprawdę mu się spodobał.
Teraz narysowałem rysunek dla kota i dla kukiełkarza. Teraz potrzebuję tylko rata, żeby został moim przyjacielem. Cześć, tato. Cześć, kochanie. Czy spotkałaś już kukiełkę, kukiełkarza? Jest dzisiaj wcześniej. Hej. Cześć, dzieciaku, jestem kukiełkarzem. Normalnie mój przyjaciel Wini jest ze mną, ale teraz odpoczywa. Może uda ci się go spotkać po dzisiejszym show, jeśli chcesz. Okej, dobra, on mi nic więcej nie powie. Cześć, dziewczynko. O, cześć, to znowu ty. Mój tatuś powiedział, że kukiełka kukiełkarza to podwójna kukiełka? To znaczy, że to i co? Okej, zgaduję, że chodzi o to, że to jest jednocześnie pacynka, jednocześnie kukiełka na sznurkach. Ale tylko zgaduję. Okej, czyli nic nie zakończyło mojej minigry. Co oznacza, że muszę się z nim pobawić. Czy powinienem iść do szafki? On mi nic nie powie, prawda? Dobra, przestań chrzanić o Winim. Chcę się dowiedzieć, czy mogę przykładowo wejść tutaj. Staff area. Sprawdź. Zaeksperymentuję. I pewnie on tak czy owak by mnie znalazł, ale... Nie, nie wiem. Ja naprawdę już nie wiem. Dobra. To by było na razie na tyle. Zobaczymy się w następnym odcinku, czy może uda mi się w końcu wygrać w chowanego z pluszankami. Dobra. To nie wygląda jak pluszak. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.